Hej, cześć, witajcie, z tej strony Adek Lego. Dzisiaj chyba odcinek, w którym będziemy się bić z Undyne, więc... No co, no po prostu zobaczymy, co to będzie, nie? O, ale... O. Okej. Tego się nie spodziewałem. Undyne Attacks. Bijmy się, bijmy się, co tam? Widzę, że you won't last a second against me. Oh, okej. Będę tak z nią walczył na... Okej, chyba rozumiem. Okej, nie jest to na razie ciężkie. A pewnie za chwilę zrobi się ciężko. Za chwilę, bo to jest pewnie rozgrzeweczka taka króciutka, nie? Okej. Dobrze, że te strzałki się robią czerwone, jak są najbliżej. Bo to trochę ułatwia sytuację jednak. Oj, oj, oj. Mi się gorąco zaczyna robić. Dobra, nieźle. Nieźle, nieźle na razie. O mój Boże. Nie spodziewałem się tej, znaczy, kiedyś mnie czekała ta walka, nie? Ale kurde. O, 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 fuck. O jeny, jeny. Nie będzie to takie proste. O, o. Okej, nie jest to na razie jakieś ciężkie. Chyba. Znowu. Okej. Na razie na mnie może strzelać takimi pociskami, bo one są łatwiejsze niż tamte, co było. O nie, i znowu jestem zielony. Olipka, dobra. Będzie co ma być, nie? Ajajaj, trafiła mnie raz. Dobra. Ty, może się uda z nią zrobić. Za pierwszym razem, kto wie. Okej. Dobra, teraz zrypałem. Ty, tylko 2 HP, ej. No w sumie racja, bo zakupiłem w tamtym odcinku bezużyteczne jakieś ten itemki. Dobra, uleczę się tym. Okej. O, dobra. Z powrotem jestem czerwony.
Oh my god. Okej, to mi się bardziej podoba od tego zielonego, gdzie muszę się... O, nie, to już mi się nie podoba. Okej, tylko raz mnie trafiła, nie jest źle. Ale mogło być zdecydowanie lepiej. Co? Co to było? O, 2 HP to mi za dużo nie dadzą, nie? Ale dobra. O, dobra. Jeszcze mogę czymś się uleczyć? Nie, czy to nie było moje ostatnie leczenie. O, lipka. Chyba nie zrobiłem tego za pierwszym razem. Mam za mało leczenia, żeby to zrobić. O, lipka. To ja nie mam czym się już leczyć. Okej. Okay. Lipka. Jezu, jak to speeduje. O kurde, mam 2 HP. Ej, dobra, już. Przegrałem to. No i dupa. Właśnie wrócę i jeszcze kupię jakieś leczenie przed tą bitwą. Jak znajdę gdzieś jakiś sklep. Chociaż może być ciężko, jak widzę.
No i znajdę. Nie, łatwiej mi będzie jak z tym. Coś jeszcze kupię leczenia. Tylko długa droga będzie. A ja właśnie jeszcze nie wiem w ogóle, nie? No właśnie jeszcze nie wiem. Zaraz, a jeszcze już się z a jeszcze coś załatwię.
O,
Nie, nie, nie zgadza się. Dobra, czekaj, w sumie, dobra, jeszcze na bitwę, na
Boom.
Okej. Ja mam jeszcze podróż, tak mam wrażenie. Nie tam do nie. O kurde. A ja właśnie teraz jest sklep. Tak mam wrażenie. A dokładnie chyba już zrobię, tak.
Dobra. Kurde, już nie mogę więcej.
Nie wiem, wezmę, może się przyda. Mogę jeszcze raz? Może tak? Nie. A mogę jeszcze raz tak i kupić? Nie, okej. Mam jeszcze jeden pomysł. Że jak wyjdę stąd i z powrotem wejdę, to może się zrestartuje? Nie. Dobra, i wychodzimy. No bo mi nie starcza leczenie tam. W ogóle co ja mam za itemy teraz wtedy? A może ja nie mogłem nic wziąć, bo ja mam za dużo w ekwipunku. Co chwila. Pewnie niepotrzebnie tu idę jeszcze raz. Ja może wywalę sobie. Ej, spróbuję. Coś wywalić albo schować tu do skrzynki. Na przykład. To było takie bezużyteczne. Chyba te dwa. CT, Crab Apple, Punch Card. Okej, to powinno być reszta dobra. Tak, teraz mogę, dobra. O, ja kupię sobie więcej leczenia na nią. I zobaczymy, co teraz. O jany. I teraz, o Jezu, teraz znowu muszę przejść tam nie wiadomo jaki kawał. Dobra. Czego się nie robi, nie? Dla gierki.
Muszę chwilę, jak się nie żeby znaleźć ją. Nie chyba tak. Jak się nie wydaje, dobrze. Dobra, to już się skończyłem. Ajaj. Jak już mam przejść? Nie wiem, nie mówisz. Nie wiem, jak przeprosić tego przejść tutaj. Nie wiem, po prostu, bo tak raz, raz, zrobię pytanie. Jestem chyba na Dobra, się jeszcze i zabijam, właśnie same. Jak się przyda. Okej, przepraszam, musiałem się bić, ale muszę. Ale mi gości, okej. O, no dobra. Nie wiem, nic, nic, dobra, dobra. Idziemy. Mam nadzieję, że save będę zjechać, no kurde, nie chcę mi się co. Co chwilę chodzić z nami, nie głupi. Ostatnio tam był save. Ale na chwilę, gdzie nie dlaczego?
Jest safe, okej. Dobra, to sobie save'ujemy. I lecimy.
Dawaj, dobra. Boom! Wezmę może jakiś item, który mi zwiększy. Aha. Wezmę od razu take knife. Dobra, już trochę, o, się rozgrzałem i teraz mogę bić. Więcej obrażeń będę bił, więc to zawsze coś da, nie? O, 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 Dobra. Tu zrypałem troszkę. A chyba na szczęście to... Dobra, lecimy. Nie ma co. O, pyk. Pyk, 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 pyk. Okej. O, dobra, tego się nie spodziewałem. Znaczy w sumie mogłem się spodziewać, bo ostatnio też w sumie walczyłem z nią i tak było, ale dobra. Słuchamy, nie doceniamy. O, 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 nie, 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 nie. Okej, dobra, udało mi się ominąć każdy. To akurat mnie zadowala. Okej, teraz tutaj... Pierwszy raz mnie to walnęło, bo to nie jest ciężkie do odtegowywania się. Tylko nie wiem, dlaczego mnie to w sumie walnęło, bo chyba po prostu mój respekt jednak taki świetny jest. Okej, raz mnie tylko trafiło. Chyba nie jest to najgorszy wynik. O, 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 o. O, oj, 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 dobra. Okej. Jeszcze raz. I następnym razem leczenie muszę wziąć. Już nie ma co. Kurde, jak już raz się pomylę, to zauważyłem, że już dalej nie zdziałam, nie? Dobra. Crab apple. Dobra, mam znowu trochę HP. O, dobra, udało się. Teraz atakujemy. U, pięknie w środeczek idealnie trafiłem.
Pełne skupienie. O nie, teraz znowu będę walczył jako zielone serduszko. Nie podoba mi się to, ale dobra. Okej. Jeszcze raz. Następnym razem leczenie. To jest jakaś, nie wiem, taktyka moja? Okej. Teraz leczenie. Okej, mam 37 HP. Jest wielka szansa, że to zrobię. Okej. Chociaż te żółte, te igły mnie martwią, wykałaczki. One nie są łatwe. Zdecydowanie one nie są łatwe. No dobra, już trochę zeszło jej HP. O, mi też. Dobra, ani raz mnie nie trafiła, Jezu, let's go. O. Dobra, raz mnie trafiła tylko. Mam wrażenie, że te ataki teraz są trochę spokojniejsze, jeśli chodzi o nią. Nie wiem dlaczego. To, oj, oj. Nie no, teraz to, żem się popisał. Następnym razem muszę wziąć leczenie, nie ma co sobie żartować. Tylko dopóki mogę, sobie biorę leczenie, nie? Bo długo nie wytrwam. O, to jest ten trochę cięższy etap. Raz mnie trafiła. Kurde, dwa razy mnie trafiła. Bardzo niedobrze. Ja nie wiem, czy ja mam więcej leczenia. U 115 aż. Undyne, dogadajmy się, koleżanko. Trochę szybciej zaczęła tym nawalać. Trochę bardzo szybciej. Uff, stresująca ta walka. 101, kurde. Trochę. O, ej, ej, Undyne, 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 spokój. Aż nie nadążam klikać.
Ja mogłem z Mercy spróbować. Czy ja ją zabiłem? No. Alphys, Asgore, Papyrus. Ja nie wiem, kto to do końca Alphys. Everyone is counting on me to protect them. Yeah. Human. I will defeat you. A ja nie mam leczenia już tak trochę. Ej! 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 To jest oszukaństwo. Okej, nie mogę splernąć. O nie, bo ona znika. Ona walczy do końca chyba. No kurde, mogę przypadkowo się zabijemy Undyne. Chyba że... Nie, Undyne! Nie. I won't die. O! Nie zginęła. I won't die. I won't die. To ona w końcu zginęła, czy nie zginęła? Bo ja tak nie rozumiem trochę. Nie wiem.
Brzmi świetnie, tylko nie wiem, w końcu ona chyba zginęła. W sumie, bo tam jej nie było nigdzie, nie? Te, ja nie wiem. Te. Bo ona raz umierała, raz nie umierała, nie wiem, o co chodzi. Chyba zabiłem ją. Szkoda bardzo. Jakby... Nie o to mi chodziło jednak. Ale czy ona w sumie by przyjęła ode mnie spera? Taka zdeterminated była. Bardzo. W sumie nie wiem. O, woda. Jest. Okej, to jest laboratorium jakieś. Nic tam nie ma, tylko woda? Taka, naprawdę? Nic, a nic. Okej. Gdzie można iść? Na dół można iść. A tu łódkarz jakiś, ale... Coś tam dalej jest? A to jest laboratorium, a tam wyżej co? Okej, nie może chyba nas po prostu wpuścić. No i co, no to by było chyba na tyle na ten odcinek. Szczerze, smutno mi się zrobiło, że musiałem zabić Undyne, bo nie chciałem tak do końca. Ale no, nic nie zrobię, nic nie zrobię. Poszło już. Nie wiem, dziwna była ta walka, bo sam do końca nie wiem, czy ją zabiłem, czy nie, ale chyba zabiłem niestety. No cóż, no. A przynajmniej Papyrusa mi się udało nie zabić. No i to by było na tyle wtedy. Cześć.